Kalimera!
Cześć!
Witajcie z Grecji, z Krety. Wybrałyśmy się tutaj z Karolą na taki krótki odpoczynek też, ale też na zdjęcia, które zobaczycie u mnie na Instagramie. Mam nadzieję, że Wam się spodobają, także zaglądajcie, tam sporo się dzieje. To będzie taka Kreta naszymi oczami, na totalnym luzie. Jak coś będzie ciekawego, to Wam pokażemy. Mamy nadzieję, że hotel nas tutaj też miło przyjmie. No i co, subskrybujcie kanał, łapki w górę i zaczynamy naszą grecką przygodę. A teraz Karola w swoich sexy kapciuszkach, ja zresztą również, ciach, pokażę sprzęt, jaki zabrałyśmy na ten wyjazd, bo jeśli wydaje Wam się, że nakręcenie vloga to jest taka prosta sprawa, czy zrobienie rolki, to nie, nie, nie. Karola, pokaż, jakie Ty masz tu skarby, bo tu jest, krótko mówiąc, dużo.
Dużo. Tutaj jest gimbal do aparatu. Tutaj go właśnie zablokujemy, bo widzę, że się odblokował.
Tak. Dobrze, bardzo ważny sprzęt.
Tak.
Dzięki temu są takie płynne przejścia.
Tak, rolki też.
Rolki.
Tutaj jest statyw do telefonu i do aparatu.
Tak, bardzo ważne.
Tutaj się montuje i wtedy jest do telefonu, tak jest do aparatu.
A, widzicie, dwa w jednym, taki sprzęcior.
Tutaj mamy dźwięk.
Dźwięk do nagrań na YouTube'a, bo czasami nagrywamy z telefonu i jest gorzej z tym dźwiękiem.
Tak. Tak. Tutaj wiadomo laptop.
Laptop, bo Karola czasami musi na szybko już coś zmontować.
Tak. Myszka, bo ja lubię z myszką. Tutaj jest taki na karty, żeby podpiąć do laptopa. Wiadomo, kabelki tutaj.
Tak. I jeszcze druga część, żebyście nie myśleli.
Jest oczywiście druga część, tak. I druga część to karty, które kupiłam na wyjazd, żeby dużo materiału zmieścić.
Tak jest.
Co tu mamy? Aparat oczywiście, obiektyw Sony A7 III.
Pochwal się, jaki masz aparat. Sony, tak.
Dwa obiektywy. Oczywiście to było zabezpieczone, teraz tylko tak na szybko. O, tu mi się koszyk pokruszył. <laughs> Ładowarka do baterii. Tutaj mam jeszcze więcej kart.
Tak, bo lubimy mieć dużo zapasu materiału.
Gimbal, ten akurat jest do telefonu.
Wyobrażacie to sobie? To się dzieje naprawdę.
Ładowarka, dodatkowa bateria do aparatu. No i tablet.
Tak, też ważny. I to jest, słuchajcie, taki podręczny sprzęt, jak myślicie, że vlog to jest taka bułka z masłem albo rolka na Instagrama, pyk, pyk, no to nie do końca. Ale my lubimy dobrą jakość z Karolą. I jeszcze dla Was w pakiecie piękny widok.
A teraz uwaga. Zobaczcie to. Jakiego tu mamy VIP-a.
Słuchajcie, no nie spodziewałyśmy się. Wracamy ze spaceru i złapał nas pan menadżer i mówi, że czeka na nas niespodzianka w pokoju. I popatrzcie, jaka to jest piękna niespodzianka. Owoce, słodycze, sery, tutaj coś mocniejszego. Także jest nam bardzo, bardzo miło, czujemy się wyróżnione.
To moje buty. <laughs>
Karoli. To nie jest jakiś absolutnie wyjazd sponsorowany, nie, ale gdzieś tam oznaczyłam, no bo miło czasami oznaczyć markę, i w tym przypadku hotel, i po prostu zobaczyli nasze stories i nam taki piękny prezent sprawili, taką radość małą. Bardzo czuję się wyróżniona i aż taka onieśmielona, powiem Wam.
No ja to czuję się jak taki VIP na takich wakacjach.
Naprawdę miło. No dobra, dawaj, z tym serem pojedziemy. I zapraszamy do naszego apartamentu. Zaczynamy od łazienki, tak wyjątkowo. Chodźcie, chodźcie. Jest piękny, duży prysznic. I to się ceni. Tak, to jest nasz piękny, zmieniony apartament. Dlaczego? Ponieważ jesteśmy miłe i sympatyczne. I hotel nam taką przyjemność sprawił. Słuchajcie, ja jestem taka podekscytowana tym, że szok. Proszę bardzo, to jest nasza sypialnia. Łóżko szerokie.
Bardzo.
Szerokie zdecydowanie.
Szersze niż miałyśmy przedtem.
Jeszcze nie rozpakowałyśmy rzeczy, ale wy musicie zobaczyć najlepszą rzecz. Tutaj Marcelek będzie spał, tu jest telewizja, tu jest dużo przestrzeni, można stanąć tak i tak.
Tak, przestrzeni jest tutaj.
Tak, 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 ale co tam, Karola? Pokaż najpiękniejszy moment.
Czekajcie, bo to powoli, powoli.
Powoli, bo to Suzy chce szybko, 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 żeby wam pokazać. I to jest ten moment. Na, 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 na. Na, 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 na. Kochani, no co tu dużo mówić. Widok na bezkresne morze,
Prywatny basen.
prywatny basen.
Prywatne leżaczki. Brak sąsiadów pewnie obok.
Wow. Brak sąsiadów nie ma. Nie, są, są, są. Nie zaglądaj, nie zaglądaj.
A? <laughs>
Bo będzie polaczką. Nie. Ale pokaż góry po lewej, wszystko pokaż, Karola. Bo tu jest jeden wielki wow. Tam są góry.
Tam jest jakaś wyspa.
Wyspa, przepraszam. Góry, wyspa, wiecie, nie? Ekscytacja sięga zenitu, bo właśnie weszłyśmy. I ten kojący szum morza.
Tak.
Piękna jest ta Kreta. Piękna. I z takim oto pięknym widokiem zaczynamy dzień, bo przyszliśmy na śniadanie do prawdziwej śniadaniowni. I teraz uwaga, wy widzicie jajka po, uwaga, kreteńsku.
W Kreteńsku.
<laughs> Tak.
Tutaj są po królewsku.
Tak, a Marcel ma po benedyktyńsku.
Benedyktyńsku.
Też bardzo przyzwoicie to wygląda, muszę powiedzieć.
I tutaj jeszcze deska serów europejskich.
Tak, poprosiliśmy o taką mniejszą, bo i tak już mamy dużo na stole. Oczywiście mamy smoothie, zdrowe koktajle, były już soki pomarańczowe i widzicie takie różne pieczywo. Także mamy w czym wybierać, wszystko wygląda bardzo smakowicie i to robi się tak, że po prostu zapisujecie się na dany dzień do danej restauracji, bo tych restauracji jest tutaj kilka i sobie smakujecie pyszności w różnych miejscach, będąc w jednym hotelu. Uważam, że to jest genialne rozwiązanie.
Tak. Marcela najfajniej wygląda.
<laughs> Dziś przyjechaliśmy do jednej z najładniejszych miejscowości tutaj na Krecie, Agios Nikolaos, jakoś tak. Pewnie przekręciłam, znając mnie, żeby zobaczyć ten widok. Widok, który jest za mną, robiący piorunujące wrażenie. I jak tak sobie popatrzycie, to wygląda to wszystko bardzo uroczo. Jest czysto, ludzie są mili. Natomiast jak mamy porównanie z taką Marbellą, Hiszpanią, Costa del Sol, no to to już są różne zupełnie historie. Tam czuć <laughs> pieniądz, tutaj go nie czuć, co też jest dobre, tak? No bo czujemy się totalnie swobodnie. Rewi mody tutaj nie ma, Gucci, Srucci i innych Versace też nie. Myślę, że Kreta jest pełna uroku i raz w życiu warto ją zobaczyć.
Musiałyśmy się tutaj na chwilę zatrzymać, żeby wam pokazać to, bo ten widok aż zapiera dech w piersiach. Ja jestem naprawdę szczęśliwa, że tu jestem.
No i co powiecie na takie śniadanie pływające? Ja jestem zachwycona. Generalnie mogłoby Wam się wydawać, że to jest film sponsorowany, ale nie jest, bo po prostu ja jestem miła, oni są mili i to po prostu zaczęło funkcjonować, że mi takie pyszne pyszności tutaj, słuchajcie, pływają. Jestem zachwycona absolutnie. Śniadanko podano do prywatnego basenu Mitsis Royal Mare. Jakbyście chcieli wiedzieć, żeby była pełna jasność, śniadanie mi odpływa, widzicie? No po prostu nic, tylko wskoczyć i popłynąć za śniadaniem. Kochani nasi widzowie, Marcel zażądał testu jedzenia i mamy chipsy, które smakują, słuchajcie, dwie paczki, chipsy o smaku krewetkowym. Czy ktoś takie kiedyś jadł? Bo ja nie. Karola testuje, Marcel testuje. Zapraszam, Marcel, po jednego chipsa krewetkowego. I teraz proszę bardzo, na waszych oczach test na żywo. Marcel oczywiście wziął 3. Nie pokazujemy mnie, bo nie mam makijażu. Słuchajcie, smak chipsów krewetkowych jest jak... Nie krewetka. Kwaśne. Prawda?
One są... Na pewno kojarzycie smak takich chipsów jak maczugi.
Maczugi. Ty i twoja młodość, Karola. Nie. Obrzydliwe są, powiedział Marcel. Maczugi? Nie pamiętam.
I one smakują tak samo.
Marcel mówi, że są obrzydliwe i daje 4 na 10, ja daję 2 na 10. Słuchajcie, tamte były krewetkowe. Dobrze.
Ja takie 3 na 10.
Karola 3 na 10. I teraz uwaga, o smaku cacyki. Czy mają kolor cacykowaty? Taki trochę mają. Dobra, Marcel teraz o smaku greckim. Cacyki, proszę.
No te smakują jak cacyki.
To są pyszne, o Jezu.
No te nam pasują. Nie, że my tutaj niezdrowe jedzenie testujemy. Nie, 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 nie. Ale po prostu
My zdrowo cały czas, ale dzisiaj zauważyłyśmy dwie paczki nowych chipsów. A jak wiecie, ja lubię testować różne dziwne rzeczy.
tak. Jedzenie Karola na wyjazdach lubię.
Daję 7, daję 7 na 10.
Marcel daje 7 na 10. Dzięki, kochanie, za twoją opinię, Karola.
Dla mnie to są jedne z najfajniejszych chipsów.
Ja daję spokojnie 8,5 na 10.
Ja nawet 9.
Słuchajcie.
Ja zmieniam na 7,5, 9.
Dobra, 7,5. Dobrze, dobrze. Także mamy chipsy. Dokończymy te, tamte. No nie wiem, co się z tymi tamtymi.
To już wymyślimy.
Coś wymyślimy. <laughs>
<laughs> Teraz Suzy nie będzie słychać, ale zobaczcie, jak się wygina na mostku. <laughs> Jesteśmy dzisiaj na takim pięknym basenie. Tam Marcel.
Słuchajcie, no to mogło nam się tylko przytrafić. Przejeżdżamy sobie koło plaży i widzimy taką piękną, białą, piękną restaurację, piękną z kwiatami i w ogóle, boho style i w ogóle.
Ja już pokazuję wam.
I Karola mówi, ale byś tu świetnie wyglądała w tej restauracji. Wiecie, no to nie jest takie oczywiste, że restauracje pozwalają robić zdjęcia i nagrania, tak? Więc co zrobiła Suzy? Co zrobiła Suzy? Suzy po prostu zatrzymała się samochodem, wyskoczyła, biegnie do pani menadżerki i pytam, czy możemy zrobić tutaj parę zdjęć. I pani menadżerka powiedziała, of course, you welcome. Widzicie, to jest taka grecka jakby taka gościnność, tak?
Gościnność.
I było mi tak miło i pani pozwoliła, więc my pokazujemy, jak tutaj jest pięknie. No ja jestem zachwycona. Oczywiście kaweczkę mamy bardzo pyszną, więc po prostu żyć nie umierać. Bardzo przyjazna ta Kreta. Wiecie co? Ciężki mam czas ostatnio. Trochę się tam dzieje w moim życiu, natomiast ta Kreta dała mi tyle siły, tyle takiej dobrej energii, tyle tu ludzi jest miłych, Karola, prawda? Że po prostu aż się chce żyć.
Tak. No, kończymy już, bo światło zachodzi.
Także kończymy. A dobrze, dobrze, kończymy.
<laughs>
A tu taka mała popołudniowa przekąska, znaczy miała być mała, a wyszło jak zawsze. I ja mam w wersji karmelowej, Karola w wersji czekoladowej, bananowej, Marcel również z lodami, bitą śmietaną, bomby kaloryczne, ale na wakacjach.
Tak. Na wakacjach można zgrzeszyć.
Tak, na wakacjach się nie liczy.
To nasze w sumie takie pierwsze, zawsze tak, no mało jemy tutaj na tych wakacjach.
Właśnie jakoś mało jemy, Karola.
I jemy bardzo fit, więc jedne gofry na cały tydzień się nam należą.
Tak, wszystko zdrowe. Tak. I to jest jeden, jedyny, więc macie tutaj zapisane, pokazane, jest ten gofr. No, jemy, Karola, bo ja nie mogę się doczekać. A my dziś jesteśmy w wyjątkowej części hotelu, części spa, gdzie ja dziś się relaksuję. Można tu wykonać masaż, są różne łaźnie, przepięknie tutaj pachnie, aż czuć nos, aż mi się tak, wiecie, odetkał. I tutaj pani Masuję troszkę moje ręce, które są bardzo spięte od telefonu. Wiecie, jak to jest. I jest mi tutaj bardzo przyjemnie. Zaraz sobie pójdziemy na herbatkę. Jest taka spokojna atmosfera. Naprawdę milutko. Po masażu czas na relaks i odpoczynek ciąg dalszy. I w takim pięknym, spokojnym miejscu, słuchajcie, ja mam herbatkę, właśnie się napiję. Bardzo smacznie, przyjemnie i bo po prostu głowa mi odpoczywa. I o to mi w tym wszystkim chodziło. Jest mi tu bardzo miło i teraz słuchajcie, Karola też musi odpocząć, prawda?
Oczywiście.
<laughs> Więc kończymy tę część i relaksujemy się we dwójkę. Kończy się nasza przygoda z Kretą. Spędziłyśmy tutaj wspaniały czas, odpoczęłyśmy, chociaż pogoda, jak widzicie, nie zawsze nas rozpieszczała, ale jak będziecie oglądać ten film, to już pewnie tych pięknych, słonecznych dni będą cały czas. Ale nie narzekamy, absolutnie nie, bo zrelaksowałyśmy się, było i spa, i spacery, i zwiedziłyśmy trochę wyspy, także wszystkiego po trochu, cudowny czas. Natomiast bardzo zaskoczyła mnie gościnność i życzliwość, zarówno obsługi, jak i tutaj mieszkańców wyspy. Karola, Ciebie?
I mnie w ogóle bardzo zaskoczyła jedna pani z obsługi, kiedy była taka rodzina z dzieckiem i oni się przyszli pożegnać z tą panią i ta pani się tak przytuliła do tego dziecka, powiedziała, że będzie za nimi tęsknić.
Mhm. Tu w hotelu. Mhm.
To było takie super miłe.
Bardzo, bardzo miłe. Słuchajcie, to nie był absolutnie film sponsorowany. Ja po prostu gdzieś tam oznaczyłam hotel, bo mi się spodobało. Oni mnie zobaczyli i tutaj nas upgrade'owali do takiego pięknego apartamentu. Ja do tej pory naprawdę jestem wdzięczna, że coś takiego przyjemnego mogło mi się tutaj nam przytrafić. Ja jeszcze, Karola, z takich ważnych rzeczy. A, bardzo fajna rzecz i to jest już w wielu hotelach. Jak wchodząc do restauracji, możecie sobie zeskanować kod QR, tak, telefonem i otwiera Wam się menu danej restauracji. Przewijacie sobie, słuchajcie, tutaj w tym hotelu do końca i tam jest po polsku, także macie menu po polsku, jak chcecie, ale jakby te kody QR już są coraz popularniejsze w hotelach.
Tak, i ja jeszcze chciałam powiedzieć, że na Krecie są naprawdę przepiękne zachody słońca, chociaż dzisiaj tego nie widać, i przepiękne miejscówki do zdjęć.
Tak. O tak. Tak. Tak, jest tak instagramowo, jest takie piękne światło. Musicie wejść do mnie na Instagram, żeby zobaczyć więcej. Fajne w tym hotelu, w tej sieci jest to, że codziennie możecie tak naprawdę jeść w innej restauracji. Jest restauracja i z sushi, i z greckim jedzeniem, i z takim tradycyjnym. Także można sobie codziennie zamawiać daną restaurację. Przychodzi na maila, macie taki numerek i idziecie do innej jeszcze restauracji, innej, żeby było jeszcze ciekawiej. Oczywiście jest Kids Club, wieczorem jakieś takie animacje, no tak jak wszędzie. Super, super czas. Ja jestem bardzo wdzięczna.
Za to, że mogłam tu być. Naprawdę. Szczęśliwa bardzo. No i co? Żegnam się, Karola.
Tak, tak.
Troszkę tutaj wieje nam dzisiaj, ale i tak przyjemnie. Łapka w górę, subskrybujcie kanał. Bardzo dziękujemy, że z nami jesteście i dajcie znać, którą z wysp greckich powinniśmy jeszcze zobaczyć. A może do jakiegoś konkretnego hotelu pojechać, co polecacie, bo my korzystamy z Waszych rekomendacji, tak jak Wy z naszych, także dajcie znać w komentarzu poniżej, co nas ominęło, gdzie jeszcze powinniśmy się pojawić z Karolą i z Marcelkiem moim. Dajcie znać, subskrybujcie kanał. Dziękujemy, pozdrawiamy, pa!
Pa!